E, witam. Golf siedem. E, nie mogłem posiedzieć, coś tam już wymyśliłem. No może to nie jest jeszcze high life, bo na krótko <laughs> podłączone, tak aby było tylko wizualnie, dla pokazania. Ale podmieniłem sobie listwy progowe w moim Golfie. E, wewnętrzne oczywiście, tak? Te, te plastikowe. E, no, jeżeli ktoś ma Golfa R K, G T I czy G T D, no to wiadomo, tak? E, to są widoczne te listwy podświetlane jakieś tam i jakieś tam dekory w środku. Ja na razie zacząłem od listew. No tak jak wspomniałem, no <laughs> jest na razie też okres chłodny. Wiadomo, jak jest z rozbieraniem plastików. Podłączyłem to na razie na krótko, tak dla pokazania. Eee, I zrobię to no bliżej wiosny pewnie, jak się ociepli, tak? No bo muszę, proszę, to tak mniej więcej wygląda. O. No wiadomo, kto ma, to wie, jak to się prezentuje. Jak ja to mówię, oko już cieszy. Eee, oznaczenie tych listew to jest ee, prawa od strony pasażera to jest pięć G cztery osiemset pięćdziesiąt trzy trzysta siedemdziesiąt dwa C. Lewa, tu od strony kierowcy, to jest pięć G cztery osiemset pięćdziesiąt trzy trzysta siedemdziesiąt jeden C. O, teraz widać, że zgasło, tak dla pokazania. No mówię, no fajnie, oko już cieszy, coś tam się świeci, tak? Ym, no będę musiał to podłączyć pod, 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 pod yy, sterownik drzwi, tak? Czyli pod sterownik. Tutaj, gdzie ta lampka się u mnie, o proszę. Teraz znowu się te... Yy, o, gdzie jest ta lampka? No ja mam taką, no wiadomo, kwestia gustku. Ktoś powie, że się nie poda, nie podoba. Dla mnie tam może być. Coś tam się świeci z jakimś tam bajerem. No wiadomo, pod tą, pod tą podświetlenie tej lampki, tak, że drzwi się będą otwierać, to i to się będzie zapalało. Eee, no mówię, tak to nie widać, tylko że świeci troszkę, tam się błyszczy, bo to są chromowe wykończenie takie. Ale zaraz to pokażę. Wyjadę samochodem i zaraz to pokażę, jak to wygląda. Mm, a wracając do podłączenia, no wiadomo, trzeba będzie trochę porzeźbić, bo trzeba by będzie mm, wiązkę puścić tu do poszycia, e, do słupka tego, tu gdzie odpinamy kostkę od drzwi, tam się wpiąć jakimiś pinami. E, tu do przeprowadzić też, e, wpiąć piny do kostki, też się przeprowadzić jakoś i podłączyć się pod to oświetlenie drzwi, żeby to się razem zapalało.
Nie wiem, zobaczę. Ze sterowaniem to jeszcze e, popatrzę, jakby to może natężenie e, oświetlenia tego pewnie można zmniejszyć, tak? Poprzez, ale to nie wiem, czy nie powinno być ze sterownika z modułu B C M-u temu, tego, tak? Ale zaraz pokażę, jak to mniej więcej wygląda przy na, na, na podwórku w świetle dziennym, jak te chromy się prezentują. I tak to teraz wygląda, tak? Ten chrom jest na tej listwie progowej. Z tyłu oczywiście tego nie ma, tak? Tak jak było po prostu na tym wykończeniu. I od strony pasażera, o, tak to wygląda. Ja już wcześniej miałem wykończenie na progu, a teraz wewnętrzne oświetlenie tej listwy i wykończenie.